Może nic na razie niech pani nie mówi. Tak by pani wolała. Też tak czuję. Tylko przyjmuj. Ojcze, dziękuję ci za nią teraz, na mocy imienia Jezus.
Mam na imię Iwona. Długo zmagałam się z tym, czy w ogóle świadectwo wstawiać, ponieważ w ogóle powiedzieć, ponieważ uważałam ciągle, że nie mam problemu z, nie miałam problemów z nałogami, nie nadużywałam alkoholu, no i że będzie to słabe i nikogo nie przekona do Boga, jaki On jest duży, ale dla mnie to, co się wydarzyło w moim życiu, odkąd poznałam Tomka, Sandrę, wspólnotę, czyli od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, życie wywróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. Doświadczyłam wielu przełomów. Zmagałam się, od, od, od dziecka byłam bita, poniżana, wyzywano mnie.
Życie, a nie śmierć. W imieniu Jezusa ja przeklinam wszelakie objawy śmierci w jej życiu teraz. Na mocy imienia Jezus wszelakie ataki ze strony, z różnych bliskich stron. Niech będą przeklęte teraz na mocy imienia Jezus. Ojcze, wszelakie słowa kierowane pośrednio bądź bezpośrednio do niej, niech będą ucięte, a ich moc nieaktywna teraz. Anuluję moc złych słów w twoją stronę teraz na mocy imienia Jezus.
Przez to moje poczucie własnej wartości było znikome, żadne. Gdzieś sama się przed lustrem potępiałam,
Niech wierzy w siebie jeszcze mocniej. Niech wierzy w siebie jeszcze mocniej. Niech nigdy nie narzeka na siebie już od dzisiaj. Niech nigdy nie staje przed lustrem i mówi różne poniżające rzeczy sama do siebie w myślach. Niech to będzie przeklęte w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Alleluja. W imieniu Jezusa.
pomimo tego, że jeden czas był taki, iż korzystałam z pomocy psychologa, psychiatry, farmakologii. Wkręciłam się w rozwój osobisty. W tym rozwoju osobistym uczono mnie, że mam codziennie uśmiechać się do lustra, mówić, jaka jest, jaką jestem wspaniałą osobą. I tak robiłam i przy tym lustrze stałam i mówiłam, ale wewnętrznie tego nie czułam, tylko zewnętrznie miałam jakiś tam uśmiech, a wewnętrznie i tak wiedziałam, że tak nie jest i się poniżałam, że jestem brzydka do niczego i sobie już w życiu z niczym nie poradzę. W trakcie rozwodu moja depresja to już było apogeum wszystkiego. Nie mogłam wstawać rano, nie miałam sił do wstawania, przez to tylko, że wiedziałam, że muszę wychować dwie córki i z czegoś musimy żyć, to do tej pracy wstałam, ale wstawałam tak jakby miała na plecach plecak pełen kamieni i z każdą godziną w ciągu dnia ten plecak był coraz cięższy. Przychodząc z pracy, nie miałam siły nawet rozmawiać z dziećmi, robić, zrobić im obiadu, być z nimi, wspierać ich w tej trudnej sytuacji, która była dla nas, dla mnie i dla dwóch córek ciężka.
Kładłam się do łóżka i tak chciałam przetrwać do wieczora, żeby móc spać. W nocy też spać nie bardzo mogłam. I rano znowu wstawałam i tak wegetowałam przez długi, długi czas.
Ucinamy wywyższanie problemów, tworzenie z nich większych niż są faktycznie.
Halleluja. Przeklinam wszelkie troski.
Później znowu psycholog, leki, na chwilę pomogło. Jak chciałam żyć bez tego, to znowu wracało. I po pierwszym spotkaniu u Tomka, jadąc do domu, już poczułam taki wewnętrzny spokój. I też powiedział o tym lustrze w ogóle, że nie mam, że patrząc na niego mam myśleć o sobie dobrze, a że myślę same negatywne słowa. I sobie myślę, no skąd on to wie? <laughs> Przecież ja tylko to ro- robię i ja o tym wiem i nikomu w życiu o tym nie powiedziałam.
Niech nigdy nie staje przed lustrem i mówi różne poniżające rzeczy sama do siebie w myślach. Niech będzie mówić do siebie tylko pozytywne słowa. Tylko słowa o stworzeniu jej doskonałą. Na mocy imienia Jezus.
I poczułam, że no coś w tym jest, tak? I zaczęłam jeździć i nie miałam przekonania przez długi dosyć czas, półtorej miesiąca przekonywałam się w ogóle, czy to nie sekta. <laughs> Będąc z nimi na pierwszym uwielbieniu, to tylko cały czas patrzyłam, gdzie wyjście. <laughs> I czy będę mogła stamtąd wyjść. Nie wiedziałam w ogóle, co, co się dzieje. No ale się przełamałam. Mówiłam, że po coś jest, po coś ta koleżanka Ewa mnie przyprowadziła, tak? Wierzyłam w to, że jeżeli oni tam są ze mną, to już wiedzą, że to nie sekta, że to musi być Bóg i że to jest od Boga i że w końcu ja go poczuję, bo chodząc co tydzień do kościoła, ja nie czułam Boga. Ja o Bogu nie wiedziałam nic. Ja nawet nie czułam tego, co zrobił Jezus na krzyżu dla mnie i jak to jest wielkie. Po prostu poszłam, żeby mi rodzice nie marudzili, bo mieszkamy na tym samym podwórku i żebym nie musiała wysłuchiwać w niedzielę, dlaczego nie poszłam i, i w ogóle. I wtedy dopiero poczułam po modlitwie pierwszej, poczułam taki wewnętrzny spokój, jakiego nigdy nie czułam. Bo ja od dzieciaka byłam krzywdzona, od dzieciaka byłam poniżana i doświadczyłam też złego dotyku, ale tym osobom już wybaczyłam. Powiedziałam to głośno. Nie skonfrontowałam się jeszcze z moim oprawcą, bo go tutaj nie ma, ale mam zamiar.
Niech przyjdzie pokój i zrozumienie różnych spraw życiowych, których ona jeszcze nie rozumie. Ponieważ są pytania w twojej głowie, że nie rozumiesz różnych spraw życiowych, które się potoczyły w twoim życiu. Powiem tak, jeśli się nie wycofasz z wiary, jeśli będziesz szukać, na każde jedno pytanie dostaniesz odpowiedź. Na każde jedno pytanie. Amen.
I moje życie jest teraz naprawdę zupełnie, zupełnie inne. Mam w sobie radość, wstaję rano, ja Bogu dziękuję za to, że stworzył te, tak piękny świat, za to, że mam, y, mogę chodzić, mogę słyszeć, mogę mówić. Codziennie, gdzie wcześniej musiałam objeżdżać koło pracy trzy razy, zanim dostałam miejsce parkingowe, ja mam codziennie miejsce na parkingu. <laughs> No, codziennie dla mnie. I tylko jak zaparkuję, to już dziękuję. <laughs> Ludzie są tak, tacy życzliwsi i kontakty moje i córek są zupełnie inne. Nasze relacje są teraz wspaniałe. Nie mówię, że jest sielankowo i, i nigdy tam nie pomruczymy na siebie, ale jest zupełnie inaczej, zupełnie inaczej spędzamy razem czas. Cieszę się, że też podążają ze mną tą drogą, że też poznają Boga, że mają Go w sercu i razem możemy o tym rozmawiać i jest z ich strony również zrozumienie, choć początki też nie były łatwe. No i to wszystko, no dziękuję. <laughs>
Dla takich świadectw warto żyć. Amen. Zaklaszmy dla Jezusa. Co się stało? Co, co tutaj się porobiło nam tutaj jakoś? <laughs> O, <laughs> trochę radości nie zaszkodzi. <laughs> Czy to, co mówiłem, miało jakikolwiek sens, bo się nie znamy, nic pani nie mówiła.
Tak, miało.
Tak, ma sens.
Mhm, no.
Może imię chociaż?
Ogromnie. Iwona.
Pani Iwonko, błogosławimy tym samym i jakby co jesteśmy. Niech ta radość, która teraz jest, niech będzie cały czas już.
<laughs> Dziękuję.
Amen.